Tak ciężko pompuje.
Jak tam panowie, co robicie? Uwaga, stańcie razem. Co tam ciekawego? Przodem można? Wszyscy?
Ej!
Praca wre. Chłopaki pompują balony.
Praca w
Dzisiaj będzie dobra zabawa, Mikołajki. Teraz przygotowania.
Wigilia! Ja chyba zajmę się dmuchanymi. Co ty robisz?
Przygotowania. Firma ubezpieczeniowa PERFECT. Stasiu, jak tam przed imprezą?
No fajnie, czekamy na gości, ja jestem w proszku, ale witamy wszystkich, zapraszamy na naszą wigilijną uroczystość firmy PERFECT Ubezpieczenia do Tolkmicka, do firmy, do pensjonatu Antówka.
Zapraszamy!
Zapraszamy, weź coś powiedz.
Bardzo fajnie tu jest, jest dużo jedzenia, wszystkich gości zapraszamy. Jest szampan dla dzieci, dla dorosłych. Nic, tylko przyjeżdżać.
Tak, zapraszamy.
Ja dziękuję, profesjonalnie.
Nic tylko przyjeżdżać.
Takiej okazji nigdy nie znajdziecie. Ekspres do kawy jest, mleko pyszne można zrobić, cytryny są, herbata też jest. Balony są.
Tam ci poleciał.
Dobra zabawa!
Ma pan może zapałki?
Nie, nie palę. Witamy pana Andrzeja. Cześć. Cześć. Ja też witam. Cześć.
Pan już nastroił gitarę?